Kiedy lis wchodzi do gry, zasady się zmieniają. Siądź wygodnie, podnieś poziom, bo zaczyna się gra.
Elo widzowie! Nagrywamy sobie z nowej gry. O, Mon Bazou. Nie grałem w to, ale zrobiłem nowy. Bez cheatów. O, to są cheaty. Ale gramy bez cheatów. No i tak, no gramy. Ej, musimy zrobić konika BM. Na subskrypcji, ale się nie boję. Jestem mały kowboj. Ciekawe, czy to znacie? Pewnie tak. Nie będą mi tak zardzewiałe. Mam mało subskrypcji, ale się nie boję. Mój nowy widz to nowy kowboj. Nie ścigam się z liczbą, tylko wczorajszym mną. Na 3 śrubki chyba wystarczy. I tak kiedyś będziemy zmieniać. Albo wiecie co, zróbmy może cheaty. Niby miało być bez, ale chyba z będzie lepiej, szybciej. Ogarniemy całą grę. Nie? No to robimy z cheatami. Tylko naprawię to, nie? Bez cheatów jeszcze, ale... O. Dobra. A, kurde! Utknąłem. Gdzie to było? Odblokuj mnie. Nie wiem, po co ja odkręcam z koła, jak... Okej. Cały dzień, całą noc, to tak robię, cała składa, to nasz lot. Dobra, do końca nie przekręcimy, po co? A, weźmy już to. Cio. No to co? Cheaty, cheaty, aktywuj i mamy plus 10 tysięcy. Ale akurat i tak jedziemy do miasta.
No to jadam. Ale pokazuję. Za mało śrubek. Dobra, tam jadyma. <laughs> Bez jednego koła jedziemy. Da się, to da. Ej. Jak się da, to się da. Kupimy nowe. No i dzisiaj bez kamerki. Co? Możecie pewnie znać tą grę albo nie. O. Bo ja znam ją od jednego youtubera. Możecie zgadnąć jakiego komentarza. Komentarz! Łapka w górę! To jest coś, co ja chcę! Ej, stremowałem, może będzie taka następna piosenka, co? Jaka następna? Co? Co? Może za miesiąc, albo dwa. Co? Może za kilka lat może będzie? Tak naprawdę może za kilka miesięcy. Ja chyba zmieniam tą kierownicę. Ona nie ma poduszek. Albo rybki. Nie chcę pluć. Właśnie. Jadę 80? Ja jadę przecież cały czas bez jednego koła. Jechałem 120 bez jednego koła. Zapomniałem, że ja koła nie mam. <laughs> Dobra, to weźmy te cheaty i tepnijmy się. O, siema.
Ah ben, ah ben, ah ben, content de te voir.
Siema.
Hey, dis-moi donc,
A tankować akurat będziemy normalnie.
pas d'ordinaire dans tes bazous, toi. Bah ben, t'es bien fait.
Potrzebuję kawa, nie potrzebuję kawy. No to potrzebuję ordzawiacze. Bum, bum, bum. Bum, bum. Czerwony. Jeszcze, żeby się błyszczał. Wydech.
A, bo silnik to kupię w innym miejscu. A, gdzie moja kierownica? To weźmiemy tą. Ta jest lepsza. O, tu jest. Ale biorę tą. Dobra, też ją wezmę, bo biedna. Coś jeszcze tu znalazłem, ale już nie wiem co. Śrubki. Nieskończoność jest, więc. Czy wydechów też jest nieskończoność? Nie. A czy jakich wydechów? A, to. Patrzcie. <laughs> Co to jest? A od środka to jest normalnie. A ja koła nie mam. Ale lagi. Sorry, że są takie małe lagi. Luga. Pompki nie kupiłem. Thank you. Tun, tun, tun. Nie ma ni sąsiad. Nie ma ni sąsiad. No dziwne, że bez koła mogę tyle jechać. No, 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 no. Chyba nie będzie, nie chce mi się pompować dalej. Dobra, tu też. A tu nie ma. To wyrzućmy przynajmniej. Nie wyrzuciłem. Czekaj, ja jeszcze potrzebuję klucza. Żeby kierownicę wymienić. Na tą? Nie. Nie ma, o. A nie. Ej, dajcie mi kierownicę. Bo tam to zniknęła. Magagaskę.
No, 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 no. Po co mi strach? Ja nie potrzebuję strachu. Napij się kawy. Nie mogę. Mue, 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 mue. Czemu tylko letnia? Ba. No widzowie, trzeba odblokować lepszy sklep niż to. Chociaż czekajcie, pomaluję tylko. I pojedziemy zrobić to koło. A nie, dach będzie czarny. Auto będzie czerwone. Czerwony to szybki. Szybki. Sorki, mój piesek. Rico się nazywa. Co się stało? LPP. Zderzaka jeszcze nie mam. Następny odcinek chyba będzie, że tuningujemy samochód. Dobra, zrobimy to ładniej, żeby błyszczało. O, tu coś chyba nie błyszczało. Lusterka nie błyszczą. A to jest ważne, żeby wszystko błyszczało. Dobra, jedziemy. Dobra, kupię to w innym sklepie. Jadę. Dobra, to najwyżej zgaśnie. Gdzie to było? A nie, ja wiem. Dobra, pominimy ten dzień. Uuu. Oh no, my hotspot. A, widzowie, dzisiaj piję ten sam napój, co piłem. Chyba to grałem z hakerem. Albo w którymś. Możecie zgadywać. Znowu z Biedronki. O. Pycha. Multiwitaminowy Wojanek. Nie jestem fanem Wojana, ale kupiłem, bo były. Było. Zjedzmy kredkę. Ja lubię kredkę. Okej, tutaj już to jest.
O, jest. Siema, mordeczko. Otwórz tam swój sklepik. Shopee. Hello! Hello. Kupmy jakieś losowe rzeczy. O, to drogie. To. To. Dobra, dobra, wiem, wiem, wiem. Spokojnie. Dobra. To u niego kupimy lepsze rzeczy. Bo on tam lepsze rzeczy. A. Wyścig. Mua, mua, mua. Jestem silny jak lew, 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 lew. I mam kły jak lis, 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 lis. Nie bierzemy tego, jak coś. To zaraz, kurde, jeepem tu muszę przyjechać. Jestem silny jak lew, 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 lew. Mam kły jak lis. Nie, jestem sprytny jak lis, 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 lis. Ledy kupmy. Może się przydadzą. To na 100%. Nie mam jeszcze, więc nie kupujemy. Co powiedziałeś do mnie? Jedny osioł? No dobra. Dodajemy to. Ile masz pieniędzy na końcu? Na koncie 2000? Malu. O. Zamontujmy radar. Jestem silny jak lew i ledy. Jestem silny jak lew, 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 lew. Dzięki, Max, że mnie tego nauczyłeś. O, no halo. O. Dobra, tam. Potem to ogarniemy. Wyprostujmy ten dach.
Dobra. Czarny potrzebujemy. Mamy czarny. Ale co jak go pomaluję? Miu. Jestem silny jak lew. Patrzcie, lepiej to wygląda. Nie zwracajcie uwagi na to, ale... Dobra, ja kupię tutaj rzeczy i następny odcinek będzie, że tuninguję auto. Dobra, na razie tyle. I w następnym odcinku już przyjadę jeepem i to wszystko zabiorę. Na razie, papa.